Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku udamy się na epicką wyprawę w nieznane zakątki naszego świata, bo jeszcze tego świata, uwierzcie mi, dokładnie nie zbadaliśmy, więc tak, w tym momencie idę znaleźć tutaj Aberę, no i długo nie szukałem. Siemano, stary.
Ej, zamykaj drzwi, okradam elvisoo.
Co jest?
No kurde, nie możesz tego widzieć, my się nie okradamy na tym serwerze.
A, okej.
Wypadł stąd.
Wiesz, że ja cię przez te drzwi w ogóle widzę, stary.
O, dobra, zabieram to, zabieram to.
Serio. Ej, ale...
Jak coś? Stary, uszy, ściany milczą, oczy nie widzą, nie widziałeś mnie, siema.
Dobra, stary, stary, słuchaj, jest sprawa do ciebie, ale taka bardzo fajna.
Patrz, patrz co mu ukradłem, patrz co mu ukradłem, patrz, patrz, patrz.
Co? Świeczkę? Stary, nawet nie jedną.
Widzisz? I my będziemy mieli takie coś przy swoim domu, rozumiesz? Jak ładnie będziemy mieli?
Ej, ale sztos.
Więc nie mów mu. O, w ogóle spalę ci dom, stary.
Nie, nie pal mi chaty, stary. Nie, nie, nie.
Ojej, stary! To co, będziesz milczał?
No ja będę cicho, obiecuję, dam ci nawet arbuza, masz.
Dobra, to masz stejka, no.
O kurde, dziękuję, dobra.
Ale jazda, no.
Stary, słuchaj, ja chciałem pójść na wyprawę, ale taką, wiesz, solidną, nie, że idziemy sobie przejść.
Rozumiem, rozumiem. Chcesz po prostu przyjść do najbliższego cave'a pokopać węgiel. To jest poważna wyprawa.
Nie, nie, ja chcę, stary, przejście i...
No to dawaj za mną, stary. Masz drewniany kilof? To lecimy z drewnianymi, no.
Ale stary, ja nie mam tego na myśli, ja chcę przejść i znaleźć jakieś miejsce, które można okraść.
Ok,
Na przykład jakąś wioskę.
no to stary druhu, słuchaj, ja akurat <laughs> w złodziejstwie się trochę specjalizuję w Minecrafcie, więc możesz iść za mną.
No właśnie, wiesz, to ja liczę na twoją pomoc.
Tylko tak, masz jedzenie, stary? Bo ja mam na przykład jedzenie, mam pochodnie, mam jakieś siekierki, wiesz, czy masz wszystkie rzeczy, bo to jest ważne.
Wiesz co? Mi brakuje tylko zapalniczki.
No to stary, mogę ci dać zapalniczkę, mam 13 użyć.
Wow!
To chodź, stary, chodź tutaj, chodź.
Okej, dobra, to może się przydać.
Mam, stary, wszystko przygotowane. Dobra, mogę ci ją tutaj rzucić, więc masz.
Więc tak.
I słuchaj, możemy pójść do wioski takiej
Jakiej?
tajgowej? Jak to się odmienia?
To ty... Poczekaj, czyli na tajdze po prostu. No wiadomo, o co chodzi. To ty już tutaj tak to zwiedzałeś?
Znaczy stary, ja to wszystko wiem, ja to wszędzie byłem.
Aha. Aha, czyli ty już gdzieś byłeś. Ej, to nieźle, dobra. No to możemy tam pójść, jestem ciekaw. I coś tam w ogóle jest ciekawego, czy...
Znaczy, ja ogólnie widziałem tylko wioskę, znaczy to jest chyba tajga, taki, no wiesz, taki las iglasty.
Mhm.
To jest chyba stary tajga i ja tam byłem, ale nie zwiedzałem jej, tylko patrzyłem po prostu, co my mamy wokół.
No tak.
Jakby inaczej, nie wchodziłem do wioski.
No i tutaj jest chyba ocean, co nie? Czy to nie jest taki duży ocean? Bo chyba to jest dosyć mały.
Znaczy, stary, akurat tym oceanem nie płynąłem, bo ja poszedłem w lewo, wiesz? Ja poszedłem w lewo.
Aha, dobra.
Więc jakby tu wprost nie płynąłem, ale dawaj, możemy w sumie polecieć tutaj prosto, bo akurat tutaj prosto nie próbowałem.
Dobra, to poczekaj, to przyda się może zrobić jakiś crafting i łódki, co nie? Albo łódkę w sumie jedną.
Dobra. Dobra.
Cyk, cyk, cyk.
No to czekaj, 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 patrz, ja robię ciachy, a, bo ty już masz.
Patrz, crafting i już lecę z łódką, stary.
Dobra, no. Dobra, to ja popłynę z tobą. No to ja popłynę z tobą.
Dobra. Dobra, to dawaj, kieruj, bo ty wiesz chyba lepiej, gdzie płynąć.
Stary, ja prosto to nie płynąłem, ale dawaj, <laughs> sprawdźmy to.
Okej. Dobra, no to lecimy, zobaczymy.
<laughs> Prosto chyba przepłyniemy na drugi koniec i tyle, nie? Jakby nic więcej.
Aha, no to za dużo nie popłynęliśmy i troszkę...
Ja szedłem w lewo, ja szedłem w lewo i potem jakby zawracałem kawałek i tyle.
Okej. Okej, dobra, no to Możemy tak polecić. Poczekaj, ja tą łódkę tylko zbiorę.
No dobra, to weź ze sobą łódeczkę.
Cyk, cyk.
Na moje to ona się nie przyda, bo ja mówię, tak nie kojarzę tutaj Wielkiego Oceanu, ale polećmy, no.
No dobra, to lecimy. I serio, jestem ciekaw, bo ja totalnie tylko byłem za naszą starą jakby tą bazą pierwszą, co nie?
To jest około 1000 kratek, stare.
O kurde.
Około 1000 kratek to było, no.
To troszkę sporo, ale dobra, to jest do przejścia.
A i tu jest w ogóle ul i tu jest ten biom taki kwiatowy.
Uuu. Uuu.
Tu fajnie byłoby pozbierać trochę kwiatów i do nas na bagna zabrać, bo wiesz, o co chodzi.
Tak, kwiaty się przydadzą.
Jakbyś miał...
Dobra, ja kwiaty od razu zbieram, stary, w ogóle, dobra.
A, w sumie, ej, dawaj, no pozbieramy je. Nie ma co, nie ma co tutaj, no.
Jak już idziemy, to bierzemy od razu. I wiesz, potem można to rozrosnąć.
Tak, zwłaszcza, że tutaj są różne kwiatki, naprawdę ładne są, no.
Serio, wszystko tak po trochu pozabierać i cześć, potem przynosisz do naszej wioski.
Te ule i tak dalej można by też wziąć w sumie, no ule.
Dobra, ale czy wtedy pszczoły się nie wkurzą? Myślę, że się wkurzą.
Stary, szczerze? Na ciebie to pewnie tak, na mnie nie.
Aha, aha, taki te.
Jestem pszczelarzem.
Uuu, ej, to grubo, a...
A gdzie ty jesteś, mordo? Bo ja jestem tutaj przy jednym z uli.
Ja się muszę wrócić chyba do ul. Chyba że gdzie indziej poszedłeś już, bo też jest taka opcja.
Stary, bo ja cię zgubiłem. O, jesteś, siemano.
O, ja cię widzę! Elo, siemano.
No to dawaj, mordo, lecimy, lecimy sobie tutaj na prawdziwą wyprawę.
Dobra, lecę za tobą. Mhm. Uuu, tam już widzę jakieś góry.
A! Ała, swędzi mnie głowa. Głowa mnie swędzi.
O kurde. Ej, to jest fajny teren bardzo. Idziesz, tak jest prosto i nagle góry.
Tak, stary, świetny teren pod zrobienie willi, no nie?
Mocne. Mhm. No, na przykład cały ten teren... O, ale to jest chyba jakaś inna wioska. Tak.
O, tu jest jeszcze inna wioska, to dawaj do niej.
Dobra, wbijamy. Zobaczymy, co tutaj macie.
I konie są.
Uuu.
Ej, w tej wiosce nie byłem chyba.
Uuu. Ej, to elegancko.
Chyba.
Tutaj w ogóle jest siano. Są rzeczy, które można ukraść, gościu.
Oj, my lubimy siano, lubimy pieniądz.
No wiadomo, dobra. Cyk, mamy tutaj sianko i elegancko.
Dobra, wbija. O, patrz, stary, <gasps> patrz.
Co masz? Co znalazłeś?
Dzięki temu będę mógł zrobić mój pierwszy enchanting table.
Uuu.
Widzisz to?
Ej, ej, ale ja zabiorę jabłka za to. O.
Dobra, to ja biorę chleby.
<laughs> Dobra, gituwa.
<laughs> Git.
Ja tutaj zbieram sobie...
Ej, te snopy siana, ewidentnie, bo my przecież bagienne cegiełki robimy, nie?
Cyk. U, dzwon! Dzwon! Jest dzwon, jest dzwon.
Oj, walnij w dzwona, mordo.
Tak, ty dzwona musisz walnąć, gościu, ale przede wszystkim to musisz zasubskrybować. Serio, subskrybado, proszę bardzo. Więc tak.
Subscribado lado bararara.
Wow, <laughs> ale śmieszna zagroda, to tak się zespełniła w dziwnym miejscu. Jest jakby praktycznie w jaskini i tam se świnka mieszka.
A, no to git, stary, to możesz zamieszkać w tej zagrodzie, wiesz, tak się składa.
Nie no, ja tam bym nie chciał, ale wiesz co? Tutaj, czy tutaj macie jakieś fajne itemki?
Ej, czym się zbiera najszybciej siano? Chyba nożyczkami, nie?
Ja je wziąłem mieczykiem, bo w sumie nie mam nożyczek przy sobie, to... No...
A wiesz co zrobię? Nożyczki i sprawdzę. W ogóle to nie jest szybciej.
Aha, czyli po prostu to się zbiera chyba wszystkim tak samo.
Motyką było chyba najszybciej.
Tak, tak, motyką, motyką stary na stówę.
O kurde, gdzie ja ci motykę tutaj zrobię?
No chyba nie za bardzo, więc trochę przypał, ale nie jest źle, stary, mam 18 siana, dzwon.
A okradłeś wszystkie domki? No stary, patrz to. No tutaj kolejnego domku nie okradłeś za tobą, patrz.
No, to ma. Serio? Kolejny?
No patrz.
Myślałem, że tutaj wszystkie przejrzałem.
Uuu, jabłka.
Mordo, patrz, jaka tutaj kradzież.
Biorę jabłuszka.
Biorę chleby dalej.
Stary.
Ziemniaki to... Nie, ziemniaki chyba nie. Chociaż, ej, możesz wziąć, bo na villagerów tak, przyda się, no.
Ja wezmę, może się przydadzą. Dobra, tutaj coś mam.
Citki, citki, kiteczki, kiteczki, ci, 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 ale sobie uciekł, wow.
Gdzie jest kitek? Gdzie jest kitek? Uciekł do jaskini. To nie najlepsze miejsce dla niego, ale no...
Tak, to chyba nie najlepsze. No kolejnej nie okradłeś, no.
No nie... No co? Ej, tu są emsy!
Mordo.
<laughs> Ja je biorę.
Biorę chleba, biorę chleba.
Dobra, ja muszę tutaj... O, są kolejne snopy siana, ale...
Dawaj snopy bierzemy, no.
Ja muszę znaleźć jeszcze jakąś skrzynkę. Wszystkie ty tutaj <laughs> ogarnąłeś. Cyk.
No nie no, ale ci oddałem, żebyś mógł sobie wziąć, bo twój odcinek.
Nie no, ja wiem. Dobra, jeszcze wezmę sobie dwa snopy siana chociaż. I będzie 20.
A ile masz tych snopów?
Elo. Dobra, wchodzę tutaj. O, jest jeszcze jedna skrzynka. Essa, mamy 8 emsów. Mam 12 jabłek.
Chleby biorę.
No i chleby sobie bierz, śmiało.
Jestem chlebozbieraczem.
Dobra, stary. Czy spalamy tą wioskę? Chyba nie ma co.
Nie, no stary, patrz, Bobo Minecraft.
Wow, Bobek! Co ty tu robisz? Ej, Bobek, siostąd.
Wow, ale Bobek. <laughs> Siema Bobek.
<laughs> Bobek.
<laughs> Siema Bobek. <laughs> O, zamurujemy zaraz Bobka tutaj, patrz.
Bobek! Uj. <laughs> A już to zrobiliśmy.
Nie! Patrz, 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 utopię go.
Poczekaj przez okno. <laughs> Gdzie jest Bobek?
<laughs> Siema Bobek. Nie, on pływa! On jest za dobry w pływaniu.
On umie pływać. Co?
Dobra, Bobek, zostawiam cię tutaj, lamusie. No, no, oddaj wodę.
Dobra, stary, wychodź tędy.
O, jest woda.
Patrz, masz tutaj wyjście z tyłu. A.
Dobra, stary, już znalazłem. Znalazłem wyjście.
Dobra, gituwa, to gdzie teraz idziemy? Bo teraz chyba się wracamy.
Stary, idziemy dalej po ukosie. Essa, let's go.
Ale stary, my nie wracamy w tym momencie.
A chcesz wracać? Możemy wracać.
No ja nie chcę wracać, ja chcę dalej iść.
No to stary, no idziemy dalej. Ja myślałem, że... Ej, trzcina cukrowa, bardzo to się przyda.
Uuu, trzciny cukrowej nam bardzo akurat brak, więc to w sumie jest dobry item, żeby go wziąć. Więc lecimy.
No, jakieś, wiesz, książeczki i tak dalej porobić, to zawsze git, nie?
Wow, dużo tej trzciny. Bierzemy.
Dobra, to bierz tą kolejną.
Dobra, hop. Ej, tam jest jej więcej jeszcze, stary. Lecimy, lecimy.
Jeszcze więcej.
Hop, hop, hop.
Dobry, dobry.
Ej, ja mam prawie całe jakichś randomowych itemów już w tym momencie. Serio.
A ja właśnie robiłem czystkę.
Ej, stary, gdzie ty zniknąłeś? Zniknąłeś mi sprzed oczu. Dosłownie, nie widzę cię.
A znikam, bo jestem Houdini.
A, witam. Halo, halo, co my tu mamy, stary? Mamy tutaj portal.
Halo Centralo.
Patrz, portal elegancki i...
Fajny, nie? Ej, akurat ten obsydian stary.
O, skrzynia.
Jak znalazł ten obsydian, nie?
U, <laughs> stary, nie uwierzysz, co dostałem.
Co dostałeś, mordo? Zabieram łopatę.
O, zapalniczkę biorę.
Weź se obsa, weź se obsa. Ale co dostałeś, stary?
Stary, ja dostałem najbardziej chyba bezsensowny item w historii. To jest top 1 bezsensownych itemów numer 1.
Dawaj. Ale co tutaj jest, stary?
Nie, nie.
Ojej! Ale naprawa na zło...
Nie.
Oj, oj, oj!
No nie, to jest absolutnie bez sensu.
Top 10 najbardziej bezużytecznych itemów Minecraft. Numero uno.
Złota klata z enchantem naprawy.
Golden Chest Plate z naprawą.
Nie, to jest masakra.
Ej, dobra, wchodzimy na tą górę, żeby zobaczyć, gdzie jesteśmy teraz.
Okej, dobra. Więc którędy teraz? Cyk, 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 elegancko.
Ale wysoka góra, ojej, aż mi się kręci w głowie.
Ej, serio, ona jest zbyt potężna, stary, my jesteśmy strasznie wysoko. Ale tak, że jest źle.
A stary, gdzie był ten las? Ty, bo ja się trochę chyba jednak zgubiłem.
Serio? Stary,
Znaczy, naprawdę chyba trochę się zgubiliśmy.
to chyba niedobrze, bo ja bym nie chciał się na przykład zgubić, serio. Chciałbym w jakieś fajne miejsce trafić.
Dobra, nie płacz, nie sraj, nie sraj, bo się tam, no właśnie, no.
O! Tych kwiatów nie mamy. Bierzemy, bierzemy, bierzemy kwiaty.
Dobra, ej, stary, nie widzę tego lasu w ogóle.
Esa. Ej, jakby absolutnie tu nic nie ma. Ej, stary, no powiedz mi, to mówisz, że to jest już aż tutaj, bo...
Ty, ale stary, ty nie widzisz tej wioski, naprawdę?
Wow!
Jakby ślepy jesteś?
Ej, serio, dopiero teraz ją <laughs> widzę.
Aha, no to dobra, no ja widziałem ten dymek z ogniska po prostu już dużo wcześniej.
A, dobra, więc tak.
Może mi się nie wczytały tekstury czy coś, ale patrz, stary, jak tu jest grubo.
Wiesz co, stary? Stary, ja w tym momencie idę tutaj spać, bo... Oj, oj.
Tak, bo są te membrany, dawaj idziemy spać, no. Oj, zajęte łóżko? No chyba nie tym razem.
Tutaj dwóch ziomów było. No o! Tutaj sobie ktoś wyleciał.
Dobra, ja sobie śpię.
Dobra, ja wchodzę tutaj. Czy ja będę tutaj spać? Ty, gościu. <laughs> To ale chatę ma gość, nie da się w ogóle wejść.
Ej, stary, ja sobie już lulam, ja sobie kimam, mordo.
Ej, ale ja nie mogę łóżka znaleźć. Gość ma chatę bez wyra, rozumiesz? To... No co za lamus?
Co? No to co to za chata w takim razie jest niby?
Naprawdę, totalny lamus miał chatę. Dobra, tutaj, sio. Sio lamusie, idę spać. Elo, essa, więc tak. Idę się tutaj przesypiam. No gościu, dawaj już dzionek. Elegancko. Ej, stary, mam skrzynkę pełną itemów, które można zjeść. Naprawdę, mogę wszystko stąd zjeść.
Zjeść, ale super, stary, w takim razie. A ja się wbijam do kartografera i...
Cyk.
O, wiesz jaki...
Cyk.
Ale łup znalazłem.
Co znalazłeś, stary?
3 kartki papieru.
O kurde, to jest potężnie.
Nieźle, co? Nieźle, nieźle, przyznaj, że nieźle.
Ej, to już jest lepiej niż dobrze.
Ej, w ogóle to jest stół kartografera. W sumie mógłbym go wziąć, bo on ładnie wygląda.
No, ja chyba ostatnio jak jakiś widziałem, to zarąbałem. O, dzwon oczywiście też kradniemy.
Ej, ale to jest fajna miejscowa, bo tu jest port i tak dalej. O Jezu, ale słabe itemy.
Ej. Ej, serio, tu jest porcik, ale taki elegancki. Czy to się...
Totalnie, stary, mi to wygląda jak lodowice.
Ej, bez kitu to tak wyglądało.
No.
Dokładnie coś takiego to było. Wow, stary, ja w tym odcinku po prostu, tak wiesz, kradnąc ze skrzynek, znalazłem 12 emsów. Nice.
No ty gadasz, 12?
Ej, to jest naprawdę dużo, serio, na jeden odcinek, gdzie my dosłownie szliśmy może tutaj jakieś 15 minut, stary, to jest strasznie dużo. Jeszcze do tego teraz dynki mam.
Ej, ta wioska jest trochę większa niż myślałem.
Dobra, stary, ja zbieram dynię. Dynie się też nam na pewno przydadzą.
Dynie.
Biorę. No i dobra, co mogę wziąć zamiast tego? Zjem sobie stejka i dzięki temu będę mógł mieć więcej dyniek.
Smacznego.
Co ty masz? Gdzie ty w ogóle, stary, jesteś?
Znaczy no...
Bo ja sobie teraz w porcie jestem.
Stary, ja sobie chodzę po tych wszystkich domkach i sobie oglądam, wiesz?
Aha, ja byłem w porcie i tak patrzyłem, co tam w ogóle się dzieje. No i Kurde, elegancko.
O!
No.
Żelazny kilof i dwie pary żelaznych butów, stary.
Serio?
No.
Najsik. Ej, to serio sztos.
I te stoły do disenchantowania, biorę to.
Lol, no nieźle, <laughs> nieźle.
A co się stanie, jak zepsuję ognisko? Chyba wypadnie węgiel, nie? Ta.
To w sumie węgiel się może przydać. To chyba całkiem spoko opcja nawet.
No.
Dobra, tutaj już widać, że ktoś ewidentnie był. Tu ktoś ewidentnie był. Dobra, tutaj nie ma.
Pootwierałem te, gdzie nic nie ma po prostu, gdzie jest pusto, nie?
Dobra, cyk, cyk. Tutaj mamy jakąś farmę, ale tutaj ziom sobie.
A wszedłeś w górę wioski?
Wiesz co, właśnie wchodzę na górę. Na samą górę wchodzę, jakby sam szczyt. I chcę zobaczyć, jak to wygląda, ale szczerze, ty mówisz, że to wygląda trochę jak lodowice, a mi to się bardziej kojarzy z tą taką naszą pierwszą wioską, tą pierwszą, pierwszą, co nie?
Bryłka żelaza. No. Pierwszą wioską, tak, tak, no, pierwsza wioska.
Ona dokładnie była w takim miejscu, była tuż przy wodzie, była właśnie na tym biomie i mniej więcej to tak wyglądało, serio.
Totalnie to tak wyglądało.
Lol, jestem na samej górze wioski. Wow.
Ja tu sobie chodzę i chyba sobie doszedłem do końca w ogóle tego, wiesz?
O, no tutaj jest totalnie koniec.
O, siemano.
Siemano, siemano.
Patrz, piesek, piesek robi hał hał.
Hał.
Wuf, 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 wuf. Nie zrzucaj go, lamusie.
Uuu. Nie, nie, ja tam go nie zrzucę, stary, ale chciałem mu dać chlebek, ale on chyba chlebka nie lubi, więc trochę lipa.
Wuf, wuf, wuf. Oj, chyba nie lubi, no to masz mordo to.
Co za lamus, chleba nie lubi, no nie wiem, ja tam bym sobie zjadł, ale no jak goś nie chce, to nie. Wiesz co?
Mój pies jak dostaje chleb, to go gryzie.
Ale jestem jeszcze jednej rzeczy ciekaw. Co jest za na przykład tym oceanem, serio, jakby...
Oj, tam mogą być bardzo dobre przygody.
To jest dobra rzecz, bo stary, może to nie jest duży dystans, więc dawaj, wsiadaj do łódki, popłyniemy obczaić, co jest jeszcze dalej, bo... Dobra, dawaj!
Dobre.
Jest!
Let's go.
Lecimy, lecimy, serio. Przepłyńmy tak chociaż, nie wiem, z... Ile kratek możemy przepłynąć? Zobaczmy, czy tutaj czegoś blisko nie ma.
Stary, przepłyńmy 85 432.
Okej, to jest dobry pomysł, możemy płynąć, tylko ja myślę, że prędzej to może się skończyć ten ocean, ale... Może nie mam racji. Czy tam ja widzę jakiś ląd, czy coś takiego bardziej, żeby się robiło? Dobra, płyniemy, płyniemy zobaczyć. Albo nie, tutaj mamy ląd. O, proszę. Nawet to jest chyba wyspa, więc ta wyspa może być całkiem duża.
O, jaki ląd!
Ej, serio, to jest chyba całkiem duża wyspa, albo po prostu już znaleźliśmy taki normalny ląd, co nie? Więc dobra, cyk, cyk.
Dobra, lecę tutaj, lecę tutaj.
I co my tu mamy? Czy mamy tutaj jakąś rzecz, która nas zaskoczy? No, chyba nie za bardzo.
Ej, mogłyby być tu żółwie. O, są żółwie!
Są? Gdzie jest żółwior?
<laughs> Ale beka. Są żółwie, siemano.
Gdzie jest żółwior? Jest! Jest ziomal, elegancko. I to mi się podoba. Mamy tutaj dwa żółwiory, ale chyba poza tym to tutaj dużo nie znajdziemy, tak mi się wydaje.
No dużo piasku i tak się zastanawiam, ten piasek, wiesz co? Dobra, essa.
O, kolejne żółwiory są! Elo, elo, elo.
Wezmę trochę piasku, bo jednak przyda się na szkło, tak szczerze, wiesz?
No, serio, chociaż my chyba mamy tak blisko obok nas taki skraj Jakby ci to opisać. Masz dosłownie taki...
Stary, miejsce, w którym na początku mieszkaliśmy, jest przecież 500-800 kratek od nas, a tam jest piasek.
Tak, ale stary, tak dosłownie z 100 kratek dalej jest najmniejsza pustynia chyba, jaka istnieje. Naprawdę, to jest pustynia, która jest strasznie mała i to jest śmiesznie bardzo wygląda, ale ogólnie jakby trzeba było piasku, no to jest niby blisko, więc no zawsze da się to załatwić.
No to ja bym jej wtedy nie psuł, jeżeli jest taka mała i już fajna. Essa! Mam essę straszną.
Dobra, ja liczyłem, że coś ciekawego znajdę i znalazłem bardzo dziwną rzecz.
Wrzuć na luz, na luz.
Ej, stary, <laughs> znalazłem takie miejsce, w którym muszę chyba ten odcinek zakończyć.
Wakacje nie są tuż, tuż.
To wygląda, jakby dosłownie w starym takim korycie rzeki powstał las. To jest mocne i to jest strasznie fajna miejscówa.
Wow, co ty gadasz?
Ej, jakby serio, to totalnie dobrze wygląda, więc ziomy, w takim miejscu będziemy dzisiejszy odcinek kończyli, więc koniecznie pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, bo jeśli nie subskrybujecie, no to... Oj, no złe rzeczy się staną, powiedzmy tak wprost.
Oj, przyjdzie smutny pan.
Więc musisz zasubować, ziomek. Pamiętaj, mam też Instagrama, wpadaj, link jest w opisie. Więc cóż, na tym filmiku to już na tyle. Ja w tym momencie zakładam moją klatę złotą na naprawę, czyli mending. Więc tak, takim akcentem kończymy ten filmik. Trzymajcie się, no i cześć!